Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie na kolejnym z cyklu wywiadów w ramach cyklu Podkarpackie Rozmowy, jaka przyszłość czeka Podkarpacie. Projekt ten jest sfinansowany ze środków Narodowego Instytutu Wolności Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach rządowego programu Fundusz Inicjatyw Obywatelskich Nowe FIO na lata 2021-2030. Dzisiaj troszeczkę o biznesie, administracji publicznej, o samorządzie, a moim Państwa gościem jest pan dr Krzysztof Jarosz, prezes Sanockiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Myślę, że z racji faktu, iż łączy Pan kilka różnych sektorów, kilka różnych dziedzin, czyli ma Pan doświadczenie właśnie pracy w samorządzie, ale ma Pan również bogate doświadczenie pracy w administracji publicznej, ale także w biznesie, to chciałbym Pana zapytać o to, jak ta współpraca międzysektorowa przebiega. Był Pan radnym miejskim w Boguchwale jedną kadencję, pracował Pan również w starostwie powiatowym w Rzeszowie, ale od tego, można powiedzieć, najniższego szczebla, bo od stażysty aż po dyrektora Parku Naukowo-Technologicznego. Obecnie zarządza Pan jednym z największych przedsiębiorstw tutaj, myślę, że w tej części, która stawia na nowoczesne technologie. Jakby mógł Pan podzielić się swoimi doświadczeniami?
Więc jeżeli chodzi o taką współpracę poszczególnych rodzajów organizmów, które funkcjonują w naszym regionie, czyli mówimy o administracji, o uczelniach, o biznesie, to mam wrażenie, że tam, gdzie ta współpraca jest zaawansowana, tam są widoczne sukcesy. Myślę, że takim dobrym przykładem jest Rzeszów, czy aglomeracja rzeszowska, łącznie ze strefą, z prężnie rozwijającymi się uczelniami. I to jest też dobry przykład, że ta współpraca powinna być i powinna być na jak najwyższym poziomie i z pewnością jest wiele do zrobienia i w regionie, i w kraju, żeby te sukcesy jeszcze się pojawiały, żeby ta współpraca była coraz większa. Natomiast z pewnością jest to taki podstawowy warunek do tego, żeby czy dane miasto, czy dany region, czy nasz kraj mogły się rozwijać.
Nasz projekt zakłada właśnie taką dyskusję na temat przyszłości województwa podkarpackiego, tego, co się zmieniło, tego, co się zmienia i tego, co czeka nas w tej bliższej i tej dalszej przyszłości. Pan jako mieszkaniec, myślę właśnie aglomeracji rzeszowskiej, właśnie wcześniej samorządowiec, ale właśnie także tworzył Pan pewne otoczenie dla biznesu właśnie zarządzając Parkiem Naukowo-Technologicznym Rzeszów-Dworzysko. Jakby mógł Pan podsumować ten projekt? Czy on się sprawdził Pana zdaniem, czy może być pewnego rodzaju wzorcem dla rzeczy innych regionów?
No, z pewnością jest to projekt nietypowy. Nie często zdarza się, że samorząd powiatowy akurat zajmuje się przygotowaniem terenów inwestycyjnych i oferowaniem inwestorom działek. Tutaj duża zasługa zarządu powiatu rzeszowskiego na czele z panem starostą Józefem Jodłowskim, a także koordynatora projektu pana Waldemara Pijara. To tak naprawdę oni są, że tak powiem, mówiąc w skrócie, ojcami sukcesu, chociaż nie jedynymi, bo park nosi imię świętej pamięci minister Grażyny Gęsickiej, która bardzo zabiegała o to, żeby środki na realizację tego projektu się znalazły. I jest to z pewnością, już można powiedzieć, zgodnie z motto Parku Rzeszów-Dworzysko, gospodarcze serce miasta i regionu. Ten projekt to wielki sukces. Kilkadziesiąt firm, wiele miejsc, kilka tysięcy miejsc pracy, taka strefa, która cały czas się rozwija i która rozwijać się będzie. Także poza tym wielkim sukcesem, jakim jakiś czas temu była Dolina Lotnicza, czyli ta strefa przy lotnisku, która również odniosła wielki sukces. Ten projekt realizowany przez powiat rzeszowski również multiplikuje. To jest taki kolejny silnik rozwojowy właśnie tej centralnej części województwa podkarpackiego, Rzeszowa, powiatu rzeszowskiego i jeszcze sąsiednich powiatów.
Rzeszów, powiat rzeszowski, aglomeracja rzeszowska ma jednak swoje strategiczne położenie. Jest to, można powiedzieć, gospodarcze właśnie centrum regionu, ale także ze względu na położenie administracyjne, tutaj szlak, mówię tutaj o autostradzie A4, teraz powstającej Via Carpatii, czyli drodze S19, no ale także z racji faktu, że jest to miasto wojewódzkie, ma ono swoją specyfikę. Pan jako, można powiedzieć, mieszkaniec aglomeracji rzeszowskiej, ale teraz osoba, która realizuje się biznesowo na południu województwa podkarpackiego, bowiem w Sanoku. Stoi właśnie Pan na czele Sanockiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej i czy to doświadczenie pracy właśnie chociażby w Parku Naukowo-Technologicznym jest dla Pana przydatne w obecnych wyzwaniach, które Pan realizuje właśnie w Sanockim Przedsiębiorstwie Gospodarki Komunalnej i czy być może właśnie ta współpraca, o której też rozmawialiśmy w ramach chociażby debaty na temat współpracy szkolnictwa wyższego z biznesem ostatnio właśnie na Uczelni Państwowej im. Jana Grodka w Sanoku, czy w ubiegłym roku w ramach Regionalnego Ośrodka Debaty Międzynarodowej w Rzeszowie na temat Doliny Wodorowej, czy być może właśnie to, czy to pozwala Panu na wznieść się jakby troszeczkę na wyższy poziom i być może pewne rozwiązania można skopiować, może coś ulepszyć, poprawić właśnie w Sanoku, te rozwiązania, które były tutaj w Rzeszowie.
Zdecydowanie tak. Sanok Jakby postrzegam też w kategorii takiego miasta, lidera tej części właśnie województwa, tak zwanego subregionu bieszczadzkiego, i myślę, że jest duża szansa, że to miasto, podobnie jak Rzeszów, odniesie sukces. Oczywiście jest tutaj potrzebna duża praca i to na wielu szczeblach, czy samorządowym, czy biznesu, czy uczelni. Szczęśliwie na terenie miasta jest zlokalizowana uczelnia i to jest bardzo duży atut. Z pewnością można skopiować te dobre rozwiązania, które właśnie udały się w Rzeszowie czy w okolicach Rzeszowa. Natomiast czasy się zmieniają i poprzeczka jest podniesiona wyżej. Mam wrażenie, że obecnie nie wystarczy dobrze uzbroić teren, żeby zachęcić inwestorów do decyzji o lokalizacji inwestycji. Oczywiście położenie Sanoka jest w porównaniu z Rzeszowem jest gorsze. No nie jest, Rzeszów ma to, o czym Pan mówił, czyli jest na przecięciu głównych szlaków zachód-wschód, północ-południe. Natomiast budowana droga ekspresowa S19 Via Carpatia na południe, skomunikowanie Sanoka daje taką ogromną szansę, po pierwsze właśnie tej dostępności do dróg szybkiego ruchu. Natomiast mówiąc o wysokiej poprzeczce, myślę też o tym, że oczekiwania inwestorów i te wyzwania, przed którymi stoją firmy, są znacznie bardziej, na znacznie wyższym poziomie niż kilka lat temu, a mam tu na myśli właśnie energię, czy paliwo, czy dostarczanie ciepła, czyli całą tą branżę w takim, gdybyśmy ją zamknęli w takim pudełku energetyka, to jest też niezwykle istotne w tych obecnie trudnych czasach geopolitycznych i dlatego jest też pomysł realizacji projektu wodorowego, bo teraz, jeżeli trzymamy się stricte tej części dotyczącej inwestycji, czy ściągania inwestycji do miasta, to poza dobrze przygotowanym terenem inwestycyjnym trzeba dać gwarancję albo umożliwić to, że na tym terenie będzie energia elektryczna, będzie możliwie tania i jeszcze zgodnie z obecnymi wymogami będzie to zielona energia i to jest niezwykle ważne dla firm.
Wodór to technologia przyszłości czy teraźniejszości? Myślę, że to jest takie pierwsze zasadnicze pytanie, od którego należy wyjść. Myślę, że także warto zapytać właśnie o stopień zaawansowania wdrożenia tej technologii właśnie na przykładzie miasta Sanoka, a także właśnie o współpracę z otoczeniem biznesu oraz lokalnym samorządem, właśnie samorządem miejskim, ale myślę, że także samorządem wojewódzkim i przede wszystkim tego, jak władze państwowe, mówię tutaj o polskim rządzie, ale także myślę, że należy spojrzeć szerzej troszeczkę na to środowisko międzynarodowe, na Unię Europejską i tych innych graczy właśnie, jak to wygląda.
No, wodór z pewnością jest technologią i teraźniejszości, i przyszłości. Teraźniejszości dlatego, że jest to technologia zaawansowana, która już funkcjonuje w gospodarce. Firmy z tej technologii korzystają, choć trzeba powiedzieć, że setki takich projektów dopiero są tworzone na świecie, tak? Czyli myślę, że najlepsze lata jeszcze są przed wodorem. Z pewnością z punktu widzenia Polski, z punktu widzenia Podkarpacia czy Sanoka, ta przyszłość to jest tak zwany miks energetyczny, a w tym miksie zielona energia, technologie wodorowe będą pełniły ważną rolę, chociaż na pewno nie będzie tak, że będą dominowały w skali makro. Pewnie będą to inne rozwiązania, mówimy o elektrowniach atomowych, innych rozwiązaniach. Natomiast w takim skali miasta, czy dekarbonizacji, o czym się teraz dużo mówi, czyli odejście od dwutlenku węgla, wodór będzie bardzo ważny, dlatego my przygotowujemy właśnie ten projekt w Sanoku. I jest szansa, że to będzie jeden z pierwszych takich kompleksowo zrealizowanych projektów w Polsce. I mam nadzieję, że za kilka lat to Sanok będzie takim miejscem wycieczek innych samorządowców, którzy będą chcieli multiplikować, kopiować te rozwiązania u siebie i bardzo dobrze. I chodzi o to, żeby takimi dobrymi praktykami się dzielić i żeby nie tylko Sanok, ale inne polskie miasta również się rozwijały.
On też należy podkreślić, że Sanockie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej pod Pana rządami odnosi wiele różnych sukcesów, bo wiele różnych prestiżowych nagród w ostatnim czasie. To rzecz niezwykle ważna, ale także myślę, że fakt, iż spółka angażuje się także w życie miasta, chociażby współorganizacja Sanockiego Przedsiębiorstwa, przepraszam, Sanockiego Forum Gospodarczego i też taka bliska współpraca właśnie czy to z miastem, czy właśnie z uczelniami wyższymi. Myślę, że to są być może te kierunki właśnie. Też myślę, że takie wzory dla innych samorządów.
No tu muszę oczywiście potwierdzić, współpraca, no, czy z władzami miasta to naturalne, jesteśmy spółką, której właścicielem jest miasto, a tą władzę reprezentuje pan burmistrz i tu współpraca jest oczywiście bardzo dobra. Natomiast równie dobra jest współpraca z uczelnią sanocką, Uczelnią Państwową imienia Jana Grodka, z panem rektorem i to dobrze. Moim zdaniem tak powinno być. Staramy się również organizować spotkania z przedsiębiorcami. Chodzi o to, żeby właśnie te wszystkie sfery, te trzy sfery się spotkały i żeby wspólnie myślały o rozwoju właśnie miasta. No i staramy się to robić. Wewnętrznie, jeżeli chodzi o Sanockie Przedsiębiorstwo Gospodarki Komunalnej, również Jakby zmieniamy, reformujemy firmę, chcemy nie tylko sprowadzając nowoczesne technologie, ale również organizacyjnie być przygotowanymi na taką zmianę. To musi nastąpić też zmiana filozofii funkcjonowania firmy i tutaj staramy się to wspólnie jako zespół Sanockiego Przedsiębiorstwa Gospodarki Komunalnej robić. Do tego celu chociażby został powołany tak zwana grupa Lean Management, czyli wprowadzamy takie najwyższe standardy zarządzania firmą, a jakby te wewnętrzne zmiany no później procentują na zewnątrz. Już obecnie realizujemy kilka dużych projektów. Największy to jest budowa kotła na biomasę za 33 miliony złotych. Natomiast bardzo głęboko wierzę w to, że te największe projekty, te największe inwestycje jeszcze przed nami. Mam na myśli właśnie o realizacji projektu wodorowego, który jest ogromnym wyzwaniem i będzie to na pewno długa droga, ale jestem przekonany, że jakby ta droga na końcu tej drogi będzie meta i wielki sukces, tak, dla przedsiębiorstwa, dla miasta, dla subregionu, dla regionu i dla kraju, tak, bo chodzi o to, żeby no, nie stać biernie w miejscu, tylko aktywnie działać i pokazywać, że można.
Właśnie teraz myślę, że warto już tak powoli podsumować tą całą naszą rozmowę. W związku z czym chciałbym Pana zapytać o to, jak ten region, także pod kątem właśnie biznesowym, ale myślę, że warto też wspomnieć właśnie o tej współpracy właśnie czy z sektorem organizacji pozarządowych, czy właśnie pomiędzy poszczególnymi samorządami zmieniał się przez ostatnie lata oraz jakie właśnie kierunki rozwoju i zmian przewiduje Pan na tą bliższą i dalszą przyszłość.
Sytuacja jest bardzo dynamiczna i rola Podkarpacia jako regionu również bardzo się zmieniła. A taką game changerem w ostatnim czasie był 24 luty, jeżeli dobrze pamiętam, czyli wybuch wojny na Ukrainie, kiedy staliśmy się tak naprawdę no, takim centrum logistycznym dla sąsiada wschodniego. To powoduje pewne zagrożenie. Mieliśmy nie tak dawno okazję się o tym przekonać, kiedy no, nieszczęśliwie jakieś tam rakiety na teren akurat w tym przypadku województwa lubelskiego, no ale w tym pasie przygranicznym spadły. Natomiast z drugiej strony jest to też ogromna szansa, że mam nadzieję, w najbliższym czasie działania wojenne się zakończą i my będziemy tak naprawdę takim sercem tej odbudowy Ukrainy i że tutaj przez Podkarpacie będzie przewijało się wiele firm, że tutaj będą powstawały centra logistyczne, że tu będą rozwijały się firmy, będą powstawały fabryki, które za tak zwanym płotem, czyli za granicą, będą mogły swoje usługi oferować przy odbudowie Ukrainy, więc To położenie Polski, ale przede wszystkim Podkarpacia, no bardzo, to znaczenie położenia bardzo w ostatnim czasie wzrosło i ja to postrzegam jako szansę. Mam nadzieję, że jakieś inne geopolityczne wydarzenia nie spowodują, że tych szans stracimy. Zawsze starałem się optymistycznie patrzeć i myślę, że trzeba z tej sytuacji wyciągnąć to, co najlepsze, czyli jakby spowodować taki kolejny sygnał do rozwoju Podkarpacia i miast poszczególnych, a to położenie myślę, że będzie sprzyjać temu.
Dziękuję serdecznie za rozmowę. Pozostaje życzyć, myślę, że dalszych sukcesów i mam nadzieję do zobaczenia na kolejnych wspólnych inicjatywach. Także dziękuję.
Dziękuję bardzo.